Witajcie w mojej bajce Ponury Polonista, czyli trychotomiczne porady wujka Wojtka. Dzisiaj moduł interpretacyjny, co oznacza, że będziemy zajmować się poezją. Proponuję wziąć na warsztat odę Horacego do Leukonoe. Zapraszam tym samym nie tylko maturzystów, ale wszystkich zainteresowanych tym, co możemy nazwać sztuką interpretacji wiersza. Dzisiaj przedstawię Wam moją propozycję, jak zrobić to przy okazji właśnie utworu Horacego. Proponuję tak, jedziemy. Uruchamiamy prezentację i już sobie porozmawiamy na ten temat więcej. Wybrałem dla Was przekład Adama Ważyka. Zdecydowałem się na to z kilku powodów. Najważniejszy jest taki, że uważam ten przekład za najlepszy. Adam Ważyk w dwudziestoleciu międzywojennym był poetą związanym z awangardą krakowską, co widać po stronie formalnej przekładu. On jest bardzo zwięzły, jest pozbawiony interpunkcji, jest pełen przerzutni, ma piękną, rozbudowaną metaforę, o której powiem Wam jeszcze w dalszej części naszej rozmowy. Będziemy też odwoływać się do innych przekładów, może autor jednego z nich Was zaskoczy. Zanim o samej odzie do Leukonoe, muszę kilka słów powiedzieć na temat interpretacji w ogóle. Poświęcam temu osobny film, natomiast przy każdej interpretacji osobnego wiersza będę w dwóch, trzech zdaniach próbował Państwu jeszcze przypomnieć, jak zamierzamy działać, jak wygląda taka teoria interpretacji wierszy według wujka Wojtka. Zatem interpretujemy od ogółu do szczegółu. To jest kwestia najważniejsza. Wyobraźcie sobie właśnie takie kolejne okręgi, które będziemy pokonywać, poruszając się od spraw najogólniejszych, czyli od tego okręgu największego do centrum, do sedna, zstępując niejako po kolejnych kręgach wtajemniczenia. Wyglądać to będzie następująco. Podzieliłem te kręgi na trzy obszary, no trzy, no bo musi być trychotomicznie, prawda? Czynności, jakie będziemy wykonywać, najpierw będą miały charakter wstępnego rozpoznania, później będą to czynności analityczne i wreszcie działania natury interpretacyjnej, te najważniejsze, najistotniejsze, bo prowadzące nas już do sedna problemu.
Każdy z tych trzech obszarów będzie się składał, no a jakże, z trzech elementów. Propozycja moja jest taka, żebyśmy w obrębie wstępnego rozpoznania zajęli się określeniem problematyki utworu, wskazaniem tematu wiersza oraz, i tutaj są trzy takie elementy, które możemy zastosować, ale niekoniecznie musimy, niekoniecznie one będą sensowne w konkretnych przypadkach. Omówienie tytułu, refleksja na temat gatunku literackiego oraz ewentualne wprowadzenie kontekstów, na przykład historycznego, biograficznego, kulturowego. To jest nasze wstępne rozpoznanie. Później czynności analityczne. One byłyby znowu składające się z trzech kolejnych działań, wyróżnienie głównych kategorii lirycznych, czyli przede wszystkim podmiotu lirycznego, adresata, bohatera lirycznego, oczywiście jeżeli da się wyróżnić, określenie typu liryki i zarysowanie sytuacji lirycznej, co pozwoliłoby nam łagodnie przejść do obszaru trzeciego, najważniejszego, nazwanego działaniami interpretacyjnymi. Tutaj zajęlibyśmy się interpretacją krok po kroku. Można to bardziej uczelnie nazwać semantyczna jednostka zdaniowa po semantycznej jednostce zdaniowej. Następnym krokiem byłoby ewentualne wprowadzenie kontekstu. Można to robić równocześnie z interpretacją krok po kroku. W tym przypadku już nie konteksty biograficzne czy historyczne, ale raczej literackie bądź filozoficzne. I wreszcie doszlibyśmy do sformułowania wniosków końcowych, dotarlibyśmy do istoty utworu, ewentualnie przedstawiając również refleksję własną, co nie jest obowiązkowe, ale czasami nie zawadzi. Wypowiedź wasza interpretacja powinna mieć konstrukcję trójdzielną. Początek to wstępne rozpoznanie problemu, później część zasadnicza, czynności analityczne i działania interpretacyjne i wreszcie podsumowanie, wskazanie jakiejś puenty, ewentualnie refleksja własna. No to co? Po takim krótkim wprowadzeniu myślę, że możemy przejść do ody do Leukonoe. Przeczytajcie ją sobie na spokojnie. Możecie mnie zapauzować w tym momencie, ja zrobię jakąś taką uczoną minę, ale też może dla ułatwienia przeczytam Państwu tak, jak myślę sobie, że powinien ten utwór być przeczytany, bo przypominam, Adam Ważyk interpunkcji nie stosuje. Nie dociekaj, nie nasza to rzecz, Leukonoe, kiedy umrzeć mam ja, kiedy ty. Nie odsłaniaj babilońskich arkanów. Co ma być, niech będzie.
Czy wiele zim przed nami, czy właśnie ostatnia pędzi morze tyreńskie na oporne skały, rozważnie klaruj wino, nadzieję odmierzaj na godziny, czas biegnie zazdrosny o słowa. I weseląc się dziś, nie dowierzaj przyszłości. To jest cała oda. No i cóż, wstępne rozpoznanie problemu. Gdybyśmy mieli zastanowić się, jaką problematykę ten utwór podejmuje, zapewne domyślilibyście się, zapewne widzicie, że jest to problematyka filozoficzno-refleksyjna. Niektórzy mówią po prostu filozoficzna albo po prostu refleksyjna. Zawężając nasze działania interpretacyjne, przechodząc do kolejnego kręgu, jesteśmy zobowiązani zastanowić się nad tematem wiersza. Proponuję, że w przypadku ody Horacego do Leukonoe tym tematem są rozważania o życiu szczęśliwym w kontekście przemijania. Może próba odpowiedzi na pytanie, jak znaleźć sens życia w toczącej się ku nieuchronnej śmierci naszej egzystencji. Albo po prostu odpowiedź na pytanie, jak żyć. Zauważcie Państwo, że po takim wprowadzeniu my już mniej więcej wiemy, o co w tym utworze chodzi i zauważamy, że dwie kwestie wysuną się na plan pierwszy. Pytanie o szczęście, pytanie o cel życia i śmierć, która jest nieuchronna. Czy ma sens omówienie tytułu? Ma sens w tym momencie, ponieważ imię adresatki jest imieniem znaczącym. Leukonoe oznacza dosłownie pogodna albo radosna. Tytuł poza tym sugeruje apostroficzny charakter wiersza do Leukonoe. Czy tak będzie w rzeczywistości? Za chwilę przekonamy się dokładnie. O gatunku literackim również powinniście coś wiedzieć. Horacy nazywał te swoje wiersze carmina, czyli pieśń. Tu w znaczeniu oda. W literaturze przedmiotu, na przykład odwołam się do wydania Biblioteki Narodowej, pisze się o odach Horacego. Oda to gatunek liryczny, utwór o charakterze pochwalno-panegirycznym lub dziękczynnym, utrzymany w patetycznym stylu, opiewający wybitną postać, wydarzenie, uroczystość, instytucję lub wzniosłą ideę. To za słownikiem terminów literackich. Rzeczywiście zgadza się. W przypadku Ody do Leukonoe mamy na pewno do czynienia z utworem lirycznym, na pewno mamy do czynienia z utworem utrzymanym w poważnym, wzniosłym stylu i na pewno będzie tutaj mowa o istotnej, ważnej, wzniosłej idei, jaką jest życie w szczęściu i poważna kwestia dotycząca śmierci. Wprowadzenie kontekstu. Tutaj, proszę Państwa, chyba nie ma co szaleć. Z kontekstem filozoficznym wstrzymamy się do już ostatniego kręgu, czyli czynności interpretacyjnych. Natomiast warto pamiętać, żeby nie strzelić sobie niepotrzebnie gola, że Horacy był poetą rzymskim, w związku z tym pisał po łacinie i żył dość dawno, bo w pierwszym wieku przed naszą erą. No, nie zawadzi to pamiętać o tym. Czynności analityczne. Popatrzcie, wyróżnienie głównych kategorii lirycznych, podmiotu lirycznego, adresata. Pozwoliłem sobie pokolorować trochę, pobawić się kolorami. Na żółto te fragmenty utworu, które sugerują zwrot do adresata, a więc idąc już troszkę dalej, określają typ liryki jako lirykę zwrotu do adresata. Do Leukonoe, tytuł apostroficzny. Nie dociekaj. Mamy drugą osobę liczby pojedynczej. Mamy apostrofę kolejną, Leukonoe. Mamy zaimek, kiedy ty. Mamy następne wyrażenie w drugiej osobie. Nie odsłaniaj, klaruj wino, nadzieję odmierzaj. No i wreszcie nie dowierzaj przyszłości. Bardzo dużo. Zobaczmy, czy są jakieś elementy, które sugerowałyby jednak lirykę bezpośrednią. Czy mamy jakieś ujawnienie się ja lirycznego bezpośrednie? Mamy, ale tylko raz. W drugim wersie, kiedy umrzeć mam ja. To jest to, co zaznaczyłem na zielono. No i raz pojawia się pierwsza, przepraszam, dwa razy pojawia się tak naprawdę druga, pierwsza osoba liczby mnogiej, nie nasza to rzecz i przed nami, co by sugerowało lirykę podmiotu zbiorowego. Niemniej jednak, kiedy zastanowimy się nad dominantą, kiedy przyjrzymy się całemu utworowi, wydaje się oczywiste, jasne. Mamy do czynienia z liryką zwrotu do adresata. Osoba mówiąca raz tylko wypowie się w pierwszej osobie pojedynczej i z jakichś retorycznych powodów użyje dwukrotnie pierwszej osoby liczby mnogiej. Ale to jest liryka zwrotu do adresata, co z kolei pozwoli nam zarysować sytuację liryczną. Mamy tutaj do czynienia z doświadczonym życiowo człowiekiem. W literaturze przedmiotu często spotyka się określenie to jest Horacy, to Horacy swoje przemyślenia tutaj nam prezentuje. Osoba mówiąca dzieli się swoimi przemyśleniami z dziewczyną imieniem Leukonoe, co oznacza radosną, pogodną. Ona jest odbiorcą jego refleksji.
I te refleksje mają pomóc odbiorcy, czytelnikowi zrozumieć świat, zrozumieć, jak należy postępować. A jak należy postępować? O tym mówi nam obszar trzeci, no więc właśnie działania interpretacyjne. I tu znowu pozwoliłem się sobie pobawić kolorami. Popatrzcie, na ten utwór składają się przede wszystkim różnego rodzaju porady, zakazy, nakazy, zalecenia. One są tutaj na szaro, na szarym tle. Refleksje, czyli jakieś złote myśli, jakieś aforyzmy na zielono. No i metafora, o której powiedziałem, zdobiąca ten utwór, ale również wiążąca się z jednej strony z pewnym aforyzmem, no i później prowadząca do zasadniczych refleksji. Nie dociekaj, nie odsłaniaj babilońskich arkanów, rozważnie klaruj wino, nadzieję odmierzaj na godzinę, weseląc się dziś nie dowierzaj przyszłości. To są te nakazy, zakazy, refleksje. A teraz aforyzm. Nie nasza to rzecz, Leukonoe, kiedy umrzeć mam ja, kiedy ty. Co ma być, niech będzie. Oraz czas biegnie zazdrosny o słowa. Popatrzcie, można je wyjąć z tego utworu i zapisywać jako pewne spostrzeżenia dotyczące życia. No i wreszcie metafora, czy wiele zim przed nami, czy właśnie ostatnia pędzi morze tyreńskie na oporne skały. Do czego ona prowadzi, jakim jest łącznikiem, za moment już sobie powiemy. Ale myślę, że mamy już ogarnięty ten utwór pod kątem rozłożenia treści. Horacy chyba miał również na myśli trzyczęściową kompozycję, bo jeżeli przyjrzycie się jeszcze raz temu utworowi, to zauważycie, że trzykrotnie zastosowana jest wielka litera. To stosuje tutaj Adam Ważyk. Nie dociekaj, zaczyna się wielką literą, co ma być, niech będzie, czy wiele zim przed nami i tak dalej, i tak dalej. Trzy części. Pierwsza część, nie dociekaj, nie nasza to rzecz Leukonoe, kiedy umrzeć mam ja, kiedy ty, nie odsłaniaj babilońskich arkanów, to zalecenie, by nie dociekać tego, co jest ukryte przed oczami człowieka. Nie rozważać przesadnie spraw związanych ze śmiercią, ponieważ my i tak nie wiemy, Kiedy umrzemy, co się z nami stanie. Niezły jest przekład w tym przypadku Henryka Sienkiewicza, który dość łopatologicznie wyłożył problem, pisząc: nie pytaj próżno, bo nikt się nie dowie, jaki nam koniec gotują bogowie. Babilońskie arkany, o których wspomina Horacy, to chaldejscy, czyli babilońscy astrologowie, kapłani, wróżbiarze, którzy w owym czasie, w czasach Horacego byli modni w Rzymie. W swoich przepowiedniach opierali się na wyliczeniach matematycznych. Sienkiewicz pisze o nich wprost, nazywając babilońskimi wróżbiarzami. Centralny wers, sentencja co ma być, niech będzie, to z kolei nakaz, to z kolei rada, by godzić się z tym, co nieuchronne. Jeżeli jest coś, na co nie mamy wpływu, to zaakceptujmy to i będzie to właściwie pierwszy krok do zapanowania nad własnym życiem. I wreszcie część trzecia, najbardziej rozbudowana, rozpoczynająca się właśnie od tej metafory życia jako morza, które jest pędzone, które pędzi na oporne skały w zimie. Ta zima tutaj trochę ma nas trochę zmrozić, przypomnieć o nieuchronnym, czyli o śmierci. Ta część mówi też o naszej niewiedzy na temat kresu, na temat końca, prowadząc do refleksji, co w związku z tym powinniśmy robić, rozsądnie klarować wino, nadzieję odmierzać na godziny. Czas biegnie zazdrosny o słowa. No i wreszcie ta najważniejsza, najbardziej znana chyba porada skierowana do Leukonoe: weseląc się dziś, nie dowierzaj przyszłości. To, co mi się wydaje ciekawe i ważne, to sam proces klarowania wina. Poczytałem sobie trochę o tym. Mianowicie klarowanie wina polega na oddzieleniu klarownej, a więc czystej, przeźroczystej, pełnowartościowej cieczy, czyli tego, co jest winem właściwym, od tak zwanych, przepraszam za wyrażenie, męt. Męt, czyli cząstek zawiesiny. Okazuje się, że wino najczęściej klaruje się samo. Męty siłą grawitacji opadają na dno, zostawiając na górze czysty napój. Natomiast czasem ten proces trzeba przeprowadzić samemu, trzeba pomóc się wyklarować alkoholowi. Filtrujemy napój, klarujemy, cedzimy. Klarowanie wina, no i teraz wracamy do wiersza po tych alkoholowych wstawkach, jest tutaj synonimem czynienia życia czystym, zrozumiałym, dobrym, pożytecznym. Ładne.
Czy jakiś kontekst należałoby wprowadzić? Myślę, że już tak. To jest najwyższy czas, żeby powiedzieć sobie, że słowa weseląc się dziś nie dowierzaj przyszłości w oryginale pada carpe diem. I to jest, proszę Państwa, właśnie kontekst epikurejski. Dlaczego kontekst epikurejski? Ponieważ Horacy nawiązuje tutaj do doktryny filozoficznej postulującej kult życia, dążenie do szczęścia. Człowiek powinien wieść cnotliwe, rozumne życie, mając na uwadze własne dobro. Ponosimy odpowiedzialność tak za swoje szczęście, jak i nieszczęście. Dzięki rozumowi możemy osiągnąć najdoskonalszy stan spokój. To takie bardzo, bardzo ogólne założenia epikureizmu, filozofii, która pojawiła się w starożytnej Grecji. Twórcą nurtu jest, czy był Epikur, filozof ateński, żyjący na przełomie IV-III wieku przed naszą erą. Ale zauważcie, my mówiąc o epikureizmie dzisiaj przywołujemy właśnie słowa łacińskiego poety, Horacego. Carpe diem, to utożsamiamy z epikureizmem. Dlaczego Epikur i co tam ciekawego widział Horacy? Epikur między innymi uważał, że na przeszkodzie do osiągnięcia szczęścia stoją cztery lęki, które nas od tego szczęścia oddalają. Lęk przed samą niemożnością osiągnięcia szczęścia. Lęk przed cierpieniem, lęk przed bogami, lęk przed śmiercią. Trzy pierwsze lęki zostawiam. One nas dzisiaj będą interesować mniej. Natomiast popatrzcie Państwo, do czego sięga Horacy w Odzie do Leukonoe. Za Epikurem zdaje się powtarzać: śmierci nie mamy się co obawiać. Póki my jesteśmy, nie ma śmierci. Odkąd śmierć jest, nie ma już nas. W związku z tym nie rozważajmy tego, co gdzieś jest w przyszłości i co tak naprawdę nas nie dotyczy. Skupmy się na tym, co tu i teraz. Stąd, proszę Państwa, już tylko krok do sformułowania wniosków końcowych, dotarcia do istoty utworu. Proponuję takie zdanie. Wiersz zawiera utrzymane w duchu epikureizmu wskazówki dotyczące szczęśliwego, uporządkowanego życia. By osiągnąć spokój, by osiągnąć harmonię, należy unikać zbędnych rozważań dotyczących końca. On jest nieuchronny, więc nie mamy sobie co nim zawracać głowy.
Należy natomiast skupić się na zwykłych, codziennych czynnościach i odnaleźć w nich przyjemność. To w zasadzie koniec tej interpretacji szkolnej, ale pozwolę sobie jeszcze na świat myśli nieczystych ponurego polonisty, czyli na prywatne refleksje wujka Wojtka, prowadzące do tego, że chciałbym podzielić się z wami jakąś taką myślą, co warto zabrać ze sobą w dłuższą podróż z tego wiersza, co jest ważne, co jest niegłupie. Mnie się akurat podoba powściągliwość Horacego. On panuje nad językiem w sposób absolutny. Widać, że nie popada w przesadę, nie epatuje środkami wyrazu artystycznego, a jednocześnie pisze mądrze, zwięźle mądrze. Okazuje się, że jego rady napisane ponad 2000 lat temu dzisiaj też są uniwersalnymi wskazówkami. Te jego sentencje również dzisiaj zachowują swoją aktualność. No jak chociażby to przekonanie o tym, że jeżeli uświadomimy sobie naszą śmiertelność, to możemy przestać sobie już tym zawracać głowę i skierować nasze myśli ku życiu. Nie dociekaj, nie nasza to rzecz, kiedy umrzeć mam ja, kiedy ty. Ja osobiście bardzo cenię sobie ten fragment, którego nie omówiłem, celowo zostawiłem go na deser. Nadzieję odmierzaj na godziny, czas biegnie zazdrosny o słowa. Świetna tutaj sentencja, czas biegnie zazdrosny o słowa. Co to znaczy? Oznacza to, nie wybiegaj w swoich planach zbyt daleko w przyszłość. Przede wszystkim nie mów, co zamierzasz zrobić, tylko działaj. Zredukuj swoje potrzeby. Pamiętaj o tych potrzebach natury duchowej, one też są ważne. Co znaczy carpe diem w tym kontekście? Nie marnuj czasu na bzdety. Po prostu żyj, bądź pożyteczny. Tak nawiasem mówiąc, i babilońskich nie pytaj wróżbiarzy, to z przekładu Sienkiewicza, kapłani oszukują wszyscy. 2000 lat temu pisał już o tym Horacy. Dziękuję Wam za uwagę. Udostępniajcie proszę, to jest dla wszystkich. Każdy może skorzystać z tego filmu. Możecie subskrybować mój kanał, też Was do tego bardzo serdecznie zachęcam. A jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, kontakt ponurypolonista@gmail.com, piszcie, a ja jeszcze pozwolę sobie Wam pomachać na koniec. Dziękuję bardzo, trzymajcie się. Do zobaczenia.